To wydarzyło się na początku sierpnia, w niewielkiej wsi pod Lublinem, gdzie spędzałam wakacje u babci i dziadka. Ich dom stał na uboczu, obok małego zagajnika, za którym rozciągały się łąki aż po horyzont. To właśnie tam, w starym, ale zadbanym chlewie, trzymano naszego ukochanego ogiera Księżyca. Księżyc nie był największy ani najsilniejszy, ale w jego spojrzeniu, w dumie, z jaką unosił łeb, kryło się coś niemal ludzkiego. Od dzieciństwa czułam z nim niewytłumaczalną więź. Ufał mi, a ja jemu. Tego wieczoru wyszłam na ganek z butelką cydru, którą schowałyśmy wcześniej z moją kuzynką Magdą. Niebo zaczęły zasnuwać chmury, a nad polami rozlegały się pierwsze, głuche pomruki burzy. Wiatr szarpał gałęziami, aż poczułam, że księżyc może się przestraszyć. Bez planu, kierowana impulsem, zarzuciłam na ramiona wełniany sweter, chwyciłam latarkę i ruszyłam do stajni. Sukienka, którą miałam na sobie, była krótka, z lekkiej bawełny, dopasowana do ciała. Pod nią jedynie cienkie majtki. Nie chciałam spotkania, tylko sprawdzić, czy wszystko w porządku. Wewnątrz przywitał mnie zapach siana i suche ciepło. Panowała cisza. Tylko księżyc, czarny jak noc, stał w rogu i powoli przeżuwał powietrze. Gdy usłyszał skrzypnięcie drzwi, odwrócił głowę i wydał ciche, niemal powitalne rżenie. Podeszłam bliżej. Światło latarki padło na puste wiadro. Zagryzłam wargę, zapomniano go nakarmić. Poczułam wstyd, jakby to była moja wina. Koń musi być syty i szczęśliwy, mawiał dziadek. Po paszę wracałam przez kuchnię, gdzie Magda siedziała z telefonem. Księżyc głodny, rzuciłam. Śni ci się już chyba, odparła, nie podnosząc wzroku. Tylko nie wsiadaj na niego nocą. Zdziwiłam się, ale nic nie odpowiedziałam. Mierz paszy okazał się cięższy niż myślałam. Pociągnęłam worek, upadłam na podłogę. Sukienka podwinęła się aż do uda. W tej chwili w drzwiach stanął księżyc, patrząc na mnie uważnie. Serce zabiło szybciej. Nie zbliżył się, tylko wpatrywał się intensywnie, inaczej niż zwykle. Wstałam, poprawiłam sukienkę, wsypałam paszę. Obserwowałam, jak jego mięśnie pracują pod skórą, jak zatrzymywał się, gdy podchodziłam zbyt blisko. Czułam się jak uczestniczka cichego, intymnego dialogu. Kiedy przypadkiem nadepnął mi na dłoń, krzyknęłam bardziej z zaskoczenia niż z bólu. Cofnął się natychmiast, a jego ciche parsknięcie zabrzmiało niemal przepraszająco. Pogłaskałam go po chrapach drżącą ręką.
Oparł pysk na moim ramieniu. To był gest zaufania. Wróciłam do domu na miękkich nogach. W nocy nie mogłam zasnąć. Śniły mi się jego oczy, ciepły oddech na mojej skórze. Rano zobaczyłam lekki odcisk na ręce, pamiątkę po jego ciężkiej kopycie. Magda patrzyła na mnie pytająco, ale milczała. Ja także nic nie zdradziłam, choć w środku wiedziałam, coś się zaczęło. Następnego wieczoru nie mogłam się powstrzymać. Słońce gasło nad polami, a ja czułam, że wraz z nim gaśnie moja siła, by udawać normalność. Założyłam tę samą sukienkę, tym razem przewiązaną cienkim paskiem, jakby celowo podkreślając talię. Rozpuściłam włosy, wilgotne jeszcze po kąpieli. Na nogi wciągnęłam stare kalosze po babci. W ich toporności kryło się coś dziwnie pociągającego. Kiedy weszłam do stajni, księżyc czekał przy drzwiach. Jego oczy błyszczały w półmroku. Podniosłam rękę i dotknęłam jego szyi. Pachniał sianem i ziemią, a jednak było w tym coś elektryzującego. Pochyliłam się, by podrapać go za uchem, a wtedy jego ciepły oddech musnął moje udo. Dreszcz przeszedł przez całe ciało. Nie uciekłam. Usiadłam na skrzynce w kącie, zakładając nogę na nogę. Czułam na sobie jego spojrzenie. W dłoni wzięłam starą szczotkę i zaczęłam powoli czesać grzywę. Mój oddech stawał się zbyt głośny. Każdy gest był jak wyznanie. Gdy skończyłam, oparłam policzek o jego szyję. Był gorący, tętniący życiem. I wtedy pomyślałam, to niezwykły koń. To coś więcej. Nagle wrota zaskrzypiały, jakby ktoś je uchylił. Zerwałam się, serce waliło. Ale nikogo tam nie było. Tylko noc, wiatr i ja w stajni z księżycem. To była dopiero pierwsza noc, a ja już wiedziałam, że muszę wrócić. Cały następny dzień chodziłam niespokojna, jakby moje ciało było lżejsze, a myśli cięższe. Babcia nie pytała, zajęta lepieniem pierogów, dziadek krzątał się przy traktorze, a Magda przewracała oczami, patrząc w telefon. Nikt nie wiedział, że ja żyję już w innym rytmie, w rytmie, który wyznaczał oddech księżyca. Wieczorem ubrałam się inaczej. Zamiast letniej sukienki wybrałam prostą, przytulającą się do ciała sukienkę z miękkiej tkaniny w kolorze przygaszonej lawendy. Bez dekoltu, ale cienki materiał przy świetle był niemal przezroczysty. Pod nią cielista bielizna. Na nogach lekkie sandały na sznurkach, oplatających kostki niczym węże. Włosy zostawiłam rozpuszczone. Czułam się naga, choć byłam ubrana. Kiedy wszyscy w domu poszli spać, wymknęłam się i ruszyłam znajomą ścieżką. W stajni panowała ciemność. Nie włączyłam od razu latarki, chciałam poczuć, że on znajdzie mnie sam.
I znalazł. Z cienia wyłoniła się sylwetka czarnego ogiera. Stał nieruchomo, aż zrobiłam pierwszy krok. Wtedy ruszył ku mnie, powoli, majestatycznie. Tęskniłam, szepnęłam, a on parsknął cicho, jakby rozumiał. Zbliżył się i oparł pysk o moją pierś. Delikatnie, ostrożnie. Moje ciało zadrżało, a serce przyspieszyło. Objęłam go za szyję, czując jego ciepło. Pachniał sianem, ziemią, czymś pierwotnym. To nie był zwykły zapach stajni, to był zapach czegoś, co karmi duszę. Usiadłam na worku z sianem, materiał sukienki podciągnął się na udach. Księżyc stanął obok, a potem, niespodziewanie, opuścił pysk na moje kolana. Ten gest był intymny, niemal ludzki. Pogłaskałam go po czole, potem niżej, po karku, aż poczułam, jak drży. Czy on też czuł to, co ja? Cisza była tak gęsta, że słyszałam własny oddech jak szum morza. Każde dotknięcie stawało się rytuałem. Gładząc go, czułam, jakbyśmy razem tworzyli nową mowę, język, którego nie znał nikt poza nami. Nagle usłyszałam szelest. Zamarłam. Spojrzałam w stronę drzwi uchylone, choć byłam pewna, że je zamknęłam. Latarka mrugnęła i zgasła. W ciemności czułam tylko obecność księżyca. Oparł się mocniej o moje kolana, jakby chciał mnie bronić. Kto tam? Mój głos zabrzmiał obco, zbyt głośno. Odpowiedziało mi tylko echo. Kiedy w końcu światło wróciło, drzwi były zamknięte. Wzięłam głęboki oddech, serce waliło jak oszalałe. Księżyc patrzył na mnie wielkimi oczami. W nich nie było strachu, tylko czekanie. Położyłam się na sianie. Sukienka rozsunęła się na ramieniu, odkrywając skórę. Księżyc nachylił się i dotknął pyskiem mojego obojczyka. Jak pocałunek, ale nieprawdziwy. Bardziej znak. Nie drgnęłam. Czułam się, jakby ktoś otworzył we mnie drzwi, których wcześniej nie znałam. Noc minęła tak, w półśnie, w półjawie. O świcie drzemałam jeszcze, kiedy nagle ogier zarżał głośno i podniósł głowę. Spojrzałam tam, gdzie patrzył. W kącie stajni, na drewnianej ścianie, zobaczyłam znak, ciemny okrąg z okiem pośrodku. Nie pamiętałam, żeby kiedykolwiek tam był. Serce podskoczyło mi do gardła. Dotknęłam palcami, była to jakby sądzą, ale nie dało się jej zetrzeć. Oko zdawało się patrzeć prosto na mnie. Tego ranka nie mogłam milczeć. Poszłam do dziadka, który grzebał przy starym pługu. Dziadku, widziałeś kiedyś w stajni dziwne znaki? Zapytałam. Zamarł.
Jakie znaki? Krąg i coś jak oko. Otarł ręce w szmatę, spojrzał mi prosto w oczy. Lepiej trzymaj się stamtąd z daleka, Wiktorio. To nie jest dobry znak. Ale ja już wiedziałam, wrócę. Dzień ciągnął się jak nigdy. Nie mogłam znaleźć sobie miejsca. W kuchni krzątała się babcia, nucąc cicho starą pieśń, a Magda od rana chodziła z tajemniczą miną. Czułam, że obserwuje mnie ukradkiem, ale nic nie mówiła. Dziadek unikał spojrzenia, zajęty pracą w sadzie. Wszyscy żyli swoim rytmem, a ja tylko myślą o księżycu i o znaku, który pojawił się na ścianie. Przed wieczorem długo stałam przed lustrem, nie wiedząc, co ubrać. Chciałam wyglądać inaczej niż dotąd, jak ktoś gotowy na coś ważnego. Wybrałam długą, ciemną suknię z wąskim kołnierzem, niemal zakonną, a na szyję zawiesiłam stary srebrny medalik po babci. Włosy spięłam wysoko w kok, zostawiając tylko kilka pasm przy twarzy. Na stopach ciężkie buty, które kontrastowały z powagą stroju. Patrząc na siebie, poczułam, że to już nie dziewczęca gra. To było jak przygotowanie do rytuału. Stajnia przywitała mnie ciszą. Zamiast ostrego zapachu siana, unosił się w niej lekki aromat kadzidła. Czy ktoś tu był beze mnie? Serce zaczęło bić mocniej. Światło starej lampy dawało złotawe, niemal sakralne blaski. Wtedy pojawił się on. Księżyc wyszedł z cienia majestatycznie, czarny jak noc, z oczami, które świeciły jak dwa żarzące się węgle. Zatrzymał się tuż przede mną. I nagle, po raz pierwszy, opuścił przednie nogi, jakby klękał. Zamarłam. Było to jak zaproszenie, jak ceremonia. Podeszłam i położyłam dłoń na jego pysku. Czułam drżenie, nie strachu, lecz skupienia. Moja ręka drżała też, ale z innego powodu. On wtulił się we mnie całym ciężarem ciała, a ja poczułam jego oddech na brzuchu, gorący, jakby przeszywający przez tkaninę sukni. Przylgnęłam policzkiem do jego szyi. Zamknęłam oczy. To nie była już zabawa, to było spotkanie dusz. Nagle przed oczami zobaczyłam błysk obraz, który nie był snem. Kobieta w bieli, bosa, z długimi włosami, stała na polu obok czarnego ogiera. Na jej piersi świecił symbol, ten sam, który widziałam na ścianie. Obraz zniknął, ale serce biło, jakby miało rozerwać żebra. Upuściłam medalik. Upadł na deski i zabrzęczał. W tej samej chwili znak na ścianie zmienił się, oko otworzyło się, błysnęło jak prawdziwe. Księżyc zarżał głośno, aż przeszył mnie dreszcz. Podniosłam medalik.
Był gorący, jakby ktoś go przed chwilą trzymał nad ogniem. Trzymałam go przy piersi, próbując złapać oddech. Co to wszystko znaczy? Wyszeptałam. Nie usłyszałam odpowiedzi. Ale czułam ją w obecności księżyca, w ciszy stajni, w symbolu, który patrzył na mnie żywym okiem. Nie spałam tej nocy. Wiedziałam, że coś się otworzyło i już nie wróci do normy. Cały dzień chodziłam jak w transie. Babcia pytała, czy dobrze się czuję, Magda rzucała dziwne spojrzenia, a dziadek unikał rozmów. W domu panowała atmosfera napięcia, choć nikt głośno nie mówił o tym, co wisiało w powietrzu. Wiedziałam, że wieczorem muszę znów pójść do stajni. To nie była już ciekawość, lecz coś silniejszego, jakby niewidzialna siła wciągała mnie tam. Tym razem wybrałam najprostszy strój i białą koszulę do kolan, bose stopy, włosy rozpuszczone. Bez biżuterii, bez ochrony. Chciałam być naga w swej prawdzie, choć tkanina okrywała mnie jeszcze. Kiedy weszłam do stajni, powitał mnie dziwny zapach, nie tylko siana, ale i czegoś ostrego, przypominającego żywicę. W półmroku zobaczyłam, że znak na ścianie powiększył się. Oko otwarte w kręgu otaczały teraz nowe znaki, jak runi, które pulsowały lekkim światłem. Księżyc stał pośrodku, nieruchomy, jak strażnik. Gdy zrobiłam krok, uniósł łeb i wydał niski, głęboki dźwięk, który przeszył mnie aż do kości. Podeszłam i położyłam dłoń na jego pysku. Wtedy wydarzyło się coś dziwnego. Poczułam, że znak na ścianie odpowiada, jakby moje dotknięcie go obudziło. Usiadłam na starym worku z sianem, koszula rozchyliła się na udach. Ugyr podszedł bliżej i położył pysk na mojej piersi, mocniej niż wcześniej. Jego oddech był gorący, jakby z samego wnętrza ziemi. Nie cofnęłam się. Objęłam go obiema rękami i poczułam, że staję się częścią czegoś większego. Wtedy usłyszałam kroki. Ciężkie, wyraźne, wprost pod drzwiami. Zerwałam się, serce waliło jak szalone. Drzwi zaskrzypiały, ale nikt nie wszedł. Kroki ucichły tak nagle, jak się pojawiły. Kiedy odwróciłam się znów ku ścianie, zobaczyłam ją. Stała tam kobieta w białej sukni, z gołymi stopami i długimi włosami, które spływały aż do bioder. Na piersi świecił znak ten sam, który pulsował na drewnie. Patrzyła na mnie spokojnie, poważnie, a potem skinęła głową. Księżyc zarżał, jakby odpowiadał na jej gest. Ja nie krzyczałam, nie uciekłam. Poczułam tylko, że to nie halucynacja, nie sen.
To było prawdziwe. Kobieta uniosła rękę, jakby wskazywała na mnie. Poczułam gorąco na udzie. Spojrzałam, na mojej skórze, po wewnętrznej stronie, pojawiła się świeża, ciemna znak, taki sam krąg z okiem. Jakby wypalony, choć nie czułam bólu. Raczej słodkie mrowienie, jakby otwierało się we mnie coś ukrytego. Krzyknęłam cicho i upadłam na kolana. Koszula rozsypała się wokół, a włosy opadły na twarz. Księżyc podszedł i dotknął mnie pyskiem w samo serce, jakby uspokajał. Kiedy podniosłam wzrok, kobiety już nie było. Zniknęła, pozostawiając echo obecności. Wiedziałam jedno, ta noc zmieniła mnie. Nie byłam już zwykłą dziewczyną. Byłam naznaczona. Piąty dzień był inny od wszystkich. Nie jadłam, prawie nie mówiłam. Babcia szeptała modlitwy przy ikonie, dziadek chodził zacięty, a Magda patrzyła na mnie jak na obcą. W powietrzu wisiała cisza, gęsta i lepka, jak przed burzą. Wiedziałam, nadchodzi noc, która zdecyduje o wszystkim. Usie, nie szukałam ozdób. Włożyłam najprostsze białą lnianą koszulę, bose stopy, włosy rozpuszczone. Pod spodem nic. Chciałam być czysta, naga dla tego, co miało nadejść. Kiedy weszłam do stajni, powitało mnie światło. Nienaturalne, nie lampy, lecz blask bijący ze znaków na ścianie. Krąg z okiem otworzył się szeroko, a wokół pulsowały symbole przypominające runy. Pachniało kadzidłem, żywicą i czymś jeszcze dymem, którego nie było. Księżyc stał w samym środku, potężny, nieruchomy. Jego oczy świeciły miękkim, ludzkim blaskiem. Zrobiłam krok i w tej samej chwili drzwi za mną zatrzasnęły się z hukiem. Jestem, wyszeptałam. Przyszłam. Ugyr ruszył w moją stronę. Kiedy dotknął mojej dłoni pyskiem, poczułam, że znak na udzie rozżarzył się, jakby odpowiedział na jego dotyk. Zadrżałam, ale nie ze strachu. I wtedy pojawiła się ona, kobieta w bieli. Stała w przejściu, naga stopy na zimnej ziemi, włosy spływały po ramionach jak wodospad. Na jej piersi świeciła ta sama pieczęć, co na mojej skórze. Spojrzała na mnie długo, potem przeniosła wzrok na księżyca i skinęła głową. Księżyc zarżał głęboko, a echo tego głosu wstrząsnęło całym wnętrzem stajni. Znak na ścianie zaczął wirować, linie pulsowały coraz szybciej. Światło stawało się oślepiające. Upadłam na kolana. Koszula rozsunęła się, odsłaniając Ugyr pochylił się nade mną i oparł pysk w miejscu, gdzie biło moje serce. Poczułam, jakby przenikał mnie, nie dotykiem, lecz siłą, światłem. W tej chwili kobieta w bieli podniosła rękę. Znak na moim udzie zapulsował tak mocno, że krzyknęłam. A potem zobaczyłam. Pole, pełnia księżyca, tłum ludzi w dawnych strojach. Kobiety białe jak ja, konie czarne jak księżyc. Rytuał, powtarzany przez pokolenia. A ja jedna z nich. Ostatnia. Kiedy obraz zgasł, kobieta uśmiechnęła się lekko i zniknęła. Zostałam tylko ja i księżyc. On spojrzał mi w oczy, a ja zrozumiałam, to dopiero początek. Drzwi stajni otworzyły się nagle. W progu stanął ktoś. Mężczyzna. Wysoki, nieznajomy, ale jego oczy mówiły, że zna mnie od dawna. Wiktorio, wyszeptał. Już wiesz. Serce podskoczyło do gardła. To nie był koniec. To było wezwanie.